Z dziejów kopalni Wujek.
Odcinek czwarty. Przyszybowy punkt sanitarny.
Ceglany budynek, w którym obecnie mieści się przyszybowy punkt sanitarny, powstał w latach 40. XX wieku z przeznaczeniem na biura ówczesnego oddziału mechanicznego.
W latach powojennych został zaadaptowany na stację ratownictwa górniczego, a także przyszybowy punkt opatrunkowy.
Choć powstał później niż pierwsze zabudowania na terenie kopalni, wpisuje się w industrialną śląską architekturę charakterystyczną dla pierwszej połowy XX wieku.
W czasie pacyfikacji strajku w kopalni Wujek 16 grudnia 1981 roku w punkcie sanitarnym udzielano rannym górnikom pierwszej pomocy.
Swoimi wspomnieniami dzieli się naoczny świadek, jeden z przywódców strajku, Stanisław Płatek, który wtedy również był opatrywany w punkcie sanitarnym.
Tu znoszono rannych, tu udzielano pierwszej pomocy. Lekarze walczyli o życie u tych najciężej rannych. No i tu też następował zgon. Sam jako ranny trafiłem do tej sali segregacji, która jest za mną, bo te pierwsze pomieszczenie to było takie pomieszczenie, gdzie przychodzili wszyscy ranni.
W budynku przyszybowego punktu sanitarnego mieści się także stacja ratownictwa górniczego, dlatego dostęp do niego jest ograniczony. Do zwiedzania jest udostępniany jedynie podczas takich wydarzeń jak Noc Muzeów.